2 listopada, wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Dzisiejszy fragment pochodzi z tak zwanej trzeciej mszy świętej, odprawianej tego dnia. Jan 14, 1,6. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Te słowa mógł wypowiedzieć tylko sam Jezus Chrystus, który prawo, które życie, który drogę nie odnosi do jakiejś rzeczywistości zewnętrznej, ale do samego siebie. Ale tak krótko tylko wyjaśniając, ta droga zawsze jest drogą do Ojca, ale wiodącą przez Jerozolimę czyli przez miejsce, w którym dokonuje się oczyszczenie, w którym dokonuje się śmierć, w którym jest składana ofiara z samego siebie. A prawda, którą Jezus mówi, że On również jest, została niezwykle pięknie oddana za pomocą słów Jana Pawła II: że człowiek jest zdolny zrozumieć prawdę o sobie, tylko w odniesieniu do Chrystusa i rzeczywiście tak jest gdy skonfrontujemy się i swoje życie z Jezusem to wtedy jesteśmy zdolni zobaczyć to kim prawdziwie jesteśmy i to powinno nas właśnie poprowadzić w kierunku życia życia którym jest dom ojca bo tam chce nas zaprowadzić Jezus ale to życie nie jest tylko jakimś ostatnim momentem naszego ziemskiego życia, gdy już przechodzimy do wieczności, ale to życie może być obecne także tu, gdy Jezusa wybieramy jako tego, który jest tym właśnie wzorem i chcemy go naśladować. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.